Siemanko. Dzisiaj mamy klasycznie herbatkę z imbirem i cytryną. A tak naprawdę żartuję, ponieważ klasycznie mamy puszkę tajemnic, z której wyciągniemy boostera i zobaczymy, czy będziemy mieli dropa. Dzisiaj trafiliśmy na Black Bolt. Łapcie kod. I energia elektryczna, Dynamo, Drilbur, Klink, Golett, Tirtouga, Air Balloon, Eelektross. O, i mamy pierwszego dropa, ale fajne dzisiaj miejsce na otwieranie znalazłem. Pawniard w Pokeballu. Nowy ziutek do kolekcji. I proszę, podwójny drop. Uwaga. To zrobimy inaczej. Zrobimy tak. Potrójny drop, proszę Państwa. No dobra, to zostawiamy. Pawniard w Pokeballu. O, jaki słodziak! Jaki słodziak! Piękny maluch. No super. Uwielbiam ten art style po prostu. Znaczy styl artystyczny. No super, super. I jak widzieliśmy na końcu Zekrom EX, powtórka, więc pójdzie do jakiegoś tam wymianki czy coś takiego. Proszę bardzo, trzy dropy z boostera. Dawno nie było jakiegoś takiego większego dropa, więc idealnie się złożyło. Dzięki i do następnego. Cześć!